Czy wierzysz w podróże w czasie? 15 czerwca 1950 roku na Times Square w Nowym Jorku zauważono dziwnego mężczyznę ubranego w stylu z czasów królowej Wiktorii, który wyglądał na zdezorientowanego. W pewnym momencie został potrącony przez samochód, ginąc na miejscu. Podczas badania miejsca wypadku śledczy odkryli przy mężczyźnie szereg niezwykłych i dziwacznych przedmiotów, w tym list wysłany do Filadelfii w 1876 roku, 70 dolarów, które zostały wycofane z obiegu oraz wizytówkę z nazwiskiem Rudolph Fence. Najbardziej zagadkowe było to, że wszystkie te przedmioty wyglądały na zupełnie nowe, mimo że miały przynajmniej 80 lat. Dzięki przeszukaniu rejestrów zaginionych osób odnaleziono córkę Rudolfa Fence'a, która potwierdziła, że jej ojciec zniknął w 1876 roku, mając wtedy 29 lat. Każdy szczegół opisu pasował do tożsamości tego mężczyzny. Jak myślisz, czy to tylko legenda, czy podróże w czasie istnieją naprawdę?